Jest to utwór, który Krzysztof Zgraja dedykuje swojemu synowi.
Yo! Słuchaj rytmu.
Siema. Dzisiaj piąty odcinek projektu Słuchaj Rytmu. Dzisiaj ponownie wracamy na Śląsk. Mianowicie poruszymy e, temat artysty, który należy do światowej czołówki flecistów jazzowych, a dziś może być nieco zapomniany czy mniej doceniany. E, o kim mowa? Mowa o Krzysztofie Zgrai. Krzysztof Zgraja, który w osiemdziesiątym pierwszym roku wydaje swój album o tytule Lao Kun. Oczywiście wydaje ten album nakładem wydawnictwa Polskie Nagrania Muza i na albumie są tylko i wyłącznie jego autorskie utwory, nie ma żadnych standardów, są tylko i wyłącznie jego kompozycje. Sprawdźcie, jak wygląda okładka z serii Polish Jazz. Na jego albumie znajdziemy kompozycje, które trwają od trzech minut przez dziewięć, nawet do jedenastu. A my skupimy się na utworze, który jest najkrótszy, który jest, jak sama nazwa czy sama wzmianka o tym utworze na okładce wskazuje, że jest to miniatura funkowa, ponieważ Krzysztof Zgraja jest cały czas artystą poszukującym. Możemy też się dowiedzieć z tyłu okładki, gdzie jest napisane, że jego poszukiwania sięgają nawet do tego, że bada źródła historii jazzu i nie ogranicza się do jednej stylistyki. Jest wszechstronnie wykształcony, jeżeli chodzi o muzykę współczesną, to w szczególności. Krzysztof Zgraja również sięga do eksperymentów sonorystycznych. To jest dość ciekawa opcja, dość ciekawy zabieg, jeżeli chodzi o eksperyment, ponieważ to są lata osiemdziesiąte, a Krzysztof Zgraja, który jest flecistą, komponuje i aranżuje utwory, starając się wydobyć nowe, inne dźwięki z tradycyjnych instrumentów, jednocześnie szukając jakichś niekonwencjonalnych sposobów na odkrycie tych dźwięków. Używa flangerów, harmonizerów, różnych efektów i w taki sposób jego utwory mają zupełnie inny wymiar. Alex Funky. Najkrótszy, bo zaledwie minutowy kawałek, który znajduje się na albumie Krzysztofa Zgrai.
To miniatura, miniatura funkowa, która ma bardzo mocne, solidne brzmienie. Jest tam oczywiście flet i za tę partię odpowiada Krzysztof Zgraja, ale jest przede wszystkim bardzo fajna, jak sama nazwa wskazuje, funkowa. Bardzo niesie ta partia. Partia, o której mówię, to partia perkusji. Marek Stach. Marek Stach za perkusją. To jest artysta, który współpracuje między innymi z zespołem Extra Ball, a zespół Extra Ball to zespół, który współtworzy Jarosław Śmietana. Jarosław Śmietana, jak wiecie z poprzednich odcinków, współtworzy również Big Band Katowice. Także sami możecie teraz zobaczyć, jak artyści przenikają się w tym środowisku i razem współtworzą utwory. Ale wracamy do naszej funkowej miniatury. Jest to utwór, który Krzysztof Zgraja dedykuje swojemu synowi. No ale skoro jest taki krótki, a przede wszystkim bardzo funkowy, no to najwyższy czas, żeby sprawdzić go na parkiecie. Wjeżdżamy.
Yo! Słuchaj rytmu.
Dzisiaj nieco bardziej skomplikowany, zaawansowany ruch, a dokładniej pozycja, czyli freeze. Freeze, jak wiecie, zamrożenie, zamrażać. Tak samo jest to jeden z elementów b-boyingu. Są to najczęściej jakieś figury bądź zawieszenia w jakiejś pozycji. Dzisiaj nauczymy się pozycji, która nosi różne nazwy. Ja oraz wielu moich znajomych zna tę figurę z nazwy head hollowback.
Czyli jest to, krótko mówiąc, wygięcie się na głowie do tyłu. Aby dobrze przygotować się do tej figury, do tego freeza, należy bardzo dobrze rozgrzać mięśnie, które są w okolicach szyi. Należy dobrze wystabilizować sobie, ustabilizować kręgosłup oraz uważać, jeżeli tylko czujemy, że coś jest nie tak, od razu przestać. Więc jeżeli poczujecie, że Wam to nie idzie, to odpuśćcie, trenujcie, ale nic na siłę, pamiętajcie. Do oporu oczywiście, ale powoli, małymi krokami, a wtedy na pewno Wam wyjdzie. Head hollowback prawidłowo powinno robić się na tylnej części głowy, czyli na potylicy. Nie powinniśmy robić go na czubku głowy, ponieważ możemy nabawić się naprawdę przykrych kontuzji. Najpierw spróbujmy zrobić tę pozycję jako ze zwykłego stania na głowie. Możemy sobie spróbować, że podkładamy naszą głowę na czubek, następnie nasze ręce oddalamy, ponieważ nasze ręce będą tutaj naszym punktem podparcia. Musimy troszeczkę użyć siły, a całą pozycję trzymać między innymi mięśniami brzucha. Ale po kolei. Na samym początku spróbujmy sobie wyważyć nasze wejście oraz zejście. Elementem kluczowym, decyzyjnym w wejściu na head hollowback jest przejście z głowy bezpośrednio na potylicę. Tutaj musimy użyć siły naszych rąk, leciutko umożliwić naszemu ciału, by mu mogło się przesunąć i wtedy zapieramy się rękoma. Ręce najlepiej, żeby były skierowane mniej więcej czterdzieści pięć stopni do środka. Wtedy idealnie uda nam się zaprzeć ciężar naszego ciała. A żeby nie upaść, powinniśmy, jak wspomniałem wcześniej, wszystko trzymać mięśniami brzucha, między innymi mięśniami brzucha. Spróbujcie sami, po kolei, powoli, każdy element, każdy krok po kroku.
Yo! Słuchaj rytmu.
Czas, abyśmy spróbowali połączyć wszystkie elementy od pierwszego odcinka. Od top rocks przez drops, przez footworks, back rocks, ale w tym przypadku ominiemy power moves i przejdziemy od razu do freeza, czyli do naszego head hollowback. Spróbujmy zrobić wszystko razem do muzyki. Sprawdźcie.
Spróbujcie sami.
Yo! Słuchaj rytmu.
Na tym kończymy piąty odcinek przygody z projektem Słuchaj Rytmu. Poznaliście dzisiaj utwór Krzysztofa Zgrai, Alex Funky. Mam nadzieję, że wszystkie elementy, których uczycie się od początku, pomagają Wam i jesteście w stanie wykonać zarówno te łatwiejsze, jak i te trudniejsze. Cóż, przed nami jeszcze kilka odcinków. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym. Ba! Na pewno do zobaczenia w kolejnym.